Samsung oficjalnie zaprezentował nowe wersje swoich składanych smartfonów. Na pierwszy rzut oka nowy Z Flip cztery i Z Fold cztery niewiele różnią się od poprzedników, ale diabeł tkwi w szczegółach. Zapraszam do pierwszych wrażeń z tymi modelami. Zacznijmy może od Z Flipa. On będzie dostępny w kolorach szarym, srebrnym, fioletowym oraz kolorze różowe złoto. Dodatkowo na stronie samsung kropka com będzie też opcja Bespoke, czyli możliwość personalizacji jeszcze przed zakupem. Będziemy wtedy mogli wybrać jeden z pięciu kolorów przedniego, ale także oddzielnie tylnego panelu oraz jedną z trzech wersji kolorystycznych ramek. Później tak skonfigurowane urządzenie będzie czekało na odbiór w Brand Store. No i właśnie we Flipach Samsung stawia przede wszystkim na styl oraz indywidualność. Główne zmiany w stosunku do wersji trzeciej to nowy procesor Snapdragon osiem Plus Gen jeden wykonany w technologii czterech nanometrów. Będzie go wspierać podobnie jak rok temu osiem giga RAM L P D D R pięć i tym razem poza wersjami sto dwadzieścia osiem i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci na dane dostaniemy jeszcze opcję pięćset dwanaście giga. Smartfon ma też większą baterię z trzech tysięcy trzystu miliamperogodzin urosła do trzy tysiące siedemset. Wcześniejszy Flip miał problemy z pełnym dniem na baterii, jeżeli korzystaliśmy z niego intensywnie, teraz ma być lepiej. A do tego moc ładowania została zwiększona z piętnastu watów na dwadzieścia pięć. Jest też oczywiście opcja ładowania bezprzewodowego z mocą dziesięć watów. Takie, a nie inne parametry ładowania Samsung tłumaczy dbałością o żywotność baterii. Dzięki wolniejszemu ładowaniu po prostu ogniwo ma dłużej działać z pełną mocą. Przód oraz tył urządzenia jest pokryty szkłem Gorilla Glass Victus z plusem. No i szkło jest matowe, dzięki czemu pewniej trzyma się w dłoni. Mamy oczywiście certyfikat wodoodporności I P X osiem, czyli przypadkowe zanurzenie nie powinno być straszne. Producent podkreśla, że nie mamy się co martwić o ekran, bo on spokojnie wytrzyma minimum dwieście tysięcy złożeń. Sam zawias delikatnie się zmniejszył, ale jeżeli chodzi o zagięcie, no to nadal jest ono widoczne i wyczuwalne. Trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić. Frontowy wyświetlacz ma co prawda takie same parametry jak rok temu, jednak zyskał on dodatkową funkcjonalność. Bez konieczności otwierania urządzenia możemy odbierać połączenia i prowadzić rozmowy. Możemy też włączyć lub wyłączyć Wi-Fi, latarkę, tryb samolotowy. Nowością jest umożliwienie prostych odpowiedzi na powiadomienia, ale wydaje mi się, że i tak jak chcemy do kogoś odpisać, to łatwiej będzie po prostu otworzyć smartfon. Ekran główny jak rok temu ma sześć i siedem dziesiątych cala z rozdzielczością Full H D plus, z tym, że pojawiło się teraz odświeżanie adaptacyjne od jednego do stu dwudziestu herców. Wcześniej mieliśmy starszą technologię od dziesięciu do stu dwudziestu herców. Aparaty także zostały w tej samej konfiguracji, czyli dwa razy po dwanaście megapikseli. Z małą różnicą obiektyw główny jest teraz jaśniejszy. Jednak jeżeli chodzi o zdjęcia, sporo ma też wnosić tutaj nowy procesor odpowiadający za sztuczną inteligencję.
Dzięki większej wydajności oraz lepszym algorytmom zdjęcia mają mieć więcej szczegółów i lepsze kolory, szczególnie w nocy. Jak to będzie działało? Oczywiście będziemy musieli sprawdzić w pełnej recenzji. Samsung z nowym modelem wprowadza też sporo zmian ukrytych w systemie. Samo przełączanie aplikacji ma być prostsze, dzielenie ekranu ma być bardziej intuicyjne. A teraz czas na Z Folda cztery. On będzie dostępny w kolorach czarnym, zielonym, który w sumie wygląda na szary, beżowym, a na stronie Samsung kropka com ma być jeszcze opcja burgundowa. Jeżeli chodzi o wytrzymałość i certyfikaty, to mamy podobnie jak przy Flipie. Szkło ochronne to teraz Gorilla Glass Victus Plus i smartfon ma certyfikat I P X osiem. Ekran główny ma po rozłożeniu przekątną siedem i sześć dziesiątych cala, tak jak rok temu, ale jest przy tym trzy milimetry szerszy i ma odświeżanie adaptacyjne od jednego do stu dwudziestu herców. Poprawiła się też delikatnie jego jasność. Wyświetlacz zewnętrzny urósł przez to także o niecałe trzy milimetry na szerokość, no i na papierze wydawać by się mogło, że zmiany są marginalne, ale na żywo dzięki mniejszym ramkom, a większemu wyświetlaczowi złożony smartfon jest po prostu wygodniejszy. Tak jak we Flipie, zawias też uległ zmniejszeniu i po złożeniu telefon nie jest już tak wąski i podłużny jak Fold trzy. Procesor to teraz Snapdragon osiem Plus Gen jeden, dostępne będą warianty pamięci dwanaście giga RAM L P D D R pięć oraz do wyboru dwieście pięćdziesiąt sześć, pięćset dwanaście lub nawet jeden terabajt pamięci na dane. Ten ostatni, najmocniejszy, do kupienia ma być tylko na stronie Samsung kropka com. Aparaty na tyle są trzy. Główny ma większą matrycę niż ostatnio, tutaj mamy pięćdziesiąt megapikseli, do tego jest ultra szeroki kąt dwanaście megapikseli jak w poprzedniku, ale jest też obiektyw tele dziesięć megapikseli, który oferuje trzykrotne zbliżenie optyczne i trzydziestokrotne cyfrowe. Kamerka, która jest w środku smartfona o rozdzielczości cztery megapiksele, jest teraz lepiej ukryta pod ekranem, ale nadal pod światło jest widoczna i dodatkowo nadal zdjęcia zrobione z jej pomocą nie należą do najlepszych. Drugie oczko selfie na ekranie zewnętrznym ma rozdzielczość dziesięć megapikseli, no i wypada dużo lepiej. Wbudowana bateria ma pojemność cztery tysiące czterysta miliamperogodzin. Z Fold cztery wspiera oczywiście rysik S Pen w wersji Pro, a także S Pen dedykowany dla Folda. Do tego dostajemy też specjalne etui, w którym możemy przechowywać rysik. Poza ulepszonymi podzespołami smartfon zyskał też kilka przydatnych rozwiązań systemowych. Aplikacja od Microsoftu czy sam Facebook ma teraz działać lepiej w trybie pełnego ekranu. Pojawił się też pasek narzędzi przypominający ten z komputerów na Windowsie. Prosto z paska możemy przełączać się pomiędzy apkami. Ciekawostką jest to, że Samsung jasno deklaruje, że zależy im na komforcie zużytkowania tych składanych modeli. Ekrany wewnętrzne pokryte są folią, której nie można zrywać, ponieważ będzie to prowadziło do ich uszkodzenia. Jednak jeżeli już to się przypadkowo stanie, to spokojnie wystarczy udać się do Samsung Brand Store i od ręki taka folia powinna być wymieniona na nową, bez żadnych dodatkowych opłat. Producent zapewnia też, że jeżeli powstaną jakieś ewentualne pęknięcia, rozwarstwienia, To on oferuje pełne wsparcie i szybką naprawę lub wymianę. A jak to wypada w praktyce? Może są tu jacyś użytkownicy foldów i flipów trzeciej generacji? Czekam na wasze komentarze. Ja nowymi składakami miałem możliwość pobawić się kilka godzin i potwierdziło to moją opinię, że mamy kolejny raz przemyślaną ewolucję. Z Flip cztery jest cieńszy, ma mniejszy zawias, czy też większą możliwość personalizacji wersji kolorystycznych. A Z Fold czwartej generacji po pierwsze jest cieńszy, te milimetry w jedną i w drugą też powodują, że korzysta się z niego wygodniej, nawet jak jest złożony, bo w wersji trzeciej spory podłużny ekran nie przekonywał mnie do siebie. Teraz idziemy w dobrym kierunku. Samsung cały czas małymi krokami dąży do perfekcji, usprawniając budowę swoich składanych modeli, a także dodając poprawki systemowe. Przedsprzedaż obu modeli rusza już od dziesiątego sierpnia od godziny piętnastej, czyli razem z tym materiałem, i trwa do dwudziestego piątego sierpnia do końca dnia, a ceny prezentują się następująco. Za Galaxy Z Flip cztery w wersji osiem na sto dwadzieścia osiem zapłacimy pięć tysięcy sto czterdzieści dziewięć złotych. Wersja osiem i dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci na dane to koszt pięć tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Wersja konfigurowalna Bespoke z różnymi kolorami kosztuje pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych i ona dostępna jest tylko na stronie Samsunga. Najmocniejszy wariant osiem na pięćset dwanaście to cena pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Z Fold cztery w wersji dwanaście na dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów startuje od ceny osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dalej jest wersja dwanaście na pięćset dwanaście za osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i ta najbardziej wypasiona dwanaście giga RAM z jednym terabajtem pamięci to dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i ona, jak mówiłem, będzie jedynie na stronie Samsunga. Jak widać po cenach jest delikatnie drożej, ale wydaje mi się, że nie ma tragedii jak za tego typu sprzęty, no bo jak mamy flagowce za pięć sześć tysięcy, no to tutaj dokładając dwa tysiące mamy wyjątkowy smartfon, dodatkowo składany, który może pełnić funkcję i smartfona, i tabletu w jednym. A Z Flipem po prostu będziemy mogli się wyróżnić. Smartfony na żywo robią bardzo pozytywne wrażenie, poprawione zostały najważniejsze elementy, które były problemami poprzedników. Dajcie znać, jak podobają Wam się najnowsze wersje składaków. Podczas premiery Samsung zaprezentował też nowe słuchawki Galaxy Buds dwa Pro z dwudziestoczterobitowym przetwornikiem muzycznym i jeszcze lepszym A N C, a także nowe smartwatche Galaxy Watch pięć i Watch pięć Pro. Ale o tym możecie przeczytać na stronie instalki kropka p l. Zachęcam do śledzenia i komentowania. W dzisiejszym materiale to tyle. Sprawdźcie też nasze poprzednie filmiki na kanale. No i do następnego.